Witam bardzo, bardzo serdecznie na filmiku o peperomii tępolistnej zielonej. Jest to bylina zwana również peperomią obtusifolią. Tak ona u mnie się prezentuje. Ja ją ostatnio przesadziłem. Mówiłem o tym chyba zresztą w filmiku, bo już te pędy, one się wypychały nawzajem, miały za ciasną doniczkę. I chyba był to dobry pomysł, bo widzę, że ten pęd, który był taki jak gdyby słaby, przesuszony, to on zaczyna mi już wracać do życia. Peperomia tępolistna pochodzi z natury, w naturalnym środowisku występuje w Ameryce Środkowej i Południowej, w lasach tropikalnych. Jest taką rośliną o krzewiastym pokroju z grubymi łodygami. Liście są okrągłe, błyszczące, gładkie i dosyć grube, takie sukulentne. Roślina gromadzi w nich wodę. Roślina ta dorasta do około trzydziestu centymetrów. Może zakwitnąć, u mnie jeszcze się to nie zdarzyło. I występuje w kilku odmianach. Taka ciemnozielona barwa to jest taka, powiedzmy, klasyczna odmiana. Ja mam ją właśnie. Ale są też inne odmiany, na przykład fioletow-, z fioletową obwódką, variegata, taka bardziej w moro, lemon lime, lemonkowy taki koloryt, czy biało-zielona, taka green gold. Ja mam u siebie tą roślinę około półtora roku i mogę z doświadczenia powiedzieć, że ona jest mało wymagająca, nie stwarza żadnych problemów. Rozmnaża się ją przez sadzonki liściowe. Można z jednego liścia nawet ją rozmnożyć. Wiem, że to się nawet udało. Pędowe lub wierzchołkowe, czyli tak klasycznie. Lubi stanowisko jasne, ale nie w pełnym słońcu. Najlepiej za jakąś firanką się też czuje. Toleruje przeciętną ziemię uniwersalną. Przesadza się ją co dwa trzy lata. Jest odporna na szkodniki, ale nie jest odporna na mróz.
Dosyć powoli rośnie, nie jest jakiś taki szybki wzrost tej rośliny. Dosyć powoli rośnie, nie jest jakaś taka to maraton, ma, nie, nie, jest, nie uczestniczy w maratonie po prostu wzrostu. Jeżeli ktoś szuka mało wymagającej rośliny, która nie ma jakichś wielkich oczekiwań, to peperomia tępolistna jak najbardziej jest dla niego. Nie sprawia, nie sprawi mu większych problemów. Wystarczy tylko ją regularnie podlewać, no i co, jak, co jakiś czas e, ścierać po prostu liście z kurzu. Ja raczej jej nie zraszam, e, bardzo rzadko to robię, chyba że jest bardzo, bardzo gorąco, to od czasu do czasu ją czasami zraszam taką mgiełką. A tak to rośnie po prostu samoistnie, tak bez żadnych jakichś zabiegów. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do następnego razu.